Wiara w talizmany, amulety czy fetysze jest sprzeczna z wiarą w Boga, przypomina ksiądz doktor Andrzej Wołpiuk, konsultant do spraw sekt i nowych ruchów religijnych w diecezji bielsko-żywieckiej. Kapłan, jeden z autorów tekstów w lutowym wydaniu miesięcznika Egzorcysta, podkreśla, że noszenie talizmanów, w tym pierścienia Atlantów, jest związane z okultyzmem i stanowi poważne zagrożenie duchowe.
Dla wielu osób, które noszą ten talizman czy ten pierścień, bardzo trudno dotrzeć jest z informacją dlaczego. Dlaczego z punktu widzenia Biblii, nauki Kościoła on może być dla nich zagrożeniem. Wiele osób nosząc ten pierścień nawet nie wie, do jakich symboli, do jakich elementów symbolicznych ten pierścień się odwołuje. Jednym z największych czy współczesnych propagatorów pierścienia Atlantów był Aleister Crowley, człowiek, który znany jest jako jeden z największych inspiratorów współczesnego satanizmu, okultyzmu i magii.
Bielski duchowny zauważa, że wielu ludzi nie wie, że noszenie talizmanów i amuletów, które odwołują się do rzeczywistości okultystyczno-ezoteryczno-satanistycznej, może mieć zgubny wpływ na ich duchowość i życie. Stanowi niebezpieczeństwo otwarcia się na moc demona i zaproszenia szatana do swego życia, oddania się pod jego władzę.
Bardzo często w swojej pracy czy katechezie spotykam się właśnie z tym, że wielu ludzi nosi różnego rodzaju magiczne elementy, talizmany, amulety i zawsze jest to pytanie, dlaczego nie? Przecież to nic złego. Przecież ja tylko noszę tak, bo to jest taki ładny, ładny element, bo wszyscy to noszą. Trzeba jednoznacznie powiedzieć, we wszystkich epokach dziejów chrześcijaństwa osąd Kościoła wobec amuletów i talizmanów był taki sam. Był on niezmienny. Tak samo jak niezmienne jest podejście Kościoła do magii i czarów.
Katechizm Kościoła katolickiego przypomina, że korzystanie z talizmanów jest przeciwne wierze w jedynego Boga i jest grzechem przeciwko pierwszemu przykazaniu dekalogu. Katolik powinien się z takich praktyk spowiadać, a przede wszystkim natychmiast zerwać z nimi.